Witajcie, dzisiaj znajdujemy się w opuszczonym szpitalu dziecięcym. Dokładnie to dawny szpital sanatorium kolejowe. Obiekt akurat jest, został sprzedany i pomału tutaj się zaczął remont, więc z tych filmów starych, tych materiałów, które widzieliście na internecie, gdzie były łóżka, wyposażenie, no to już na chwilę obecną nie ma nic. Dlatego chcę Wam pokazać, co jeszcze się uchowało na chwilę obecną. No za chwilę miejsce już w ogóle będzie niedostępne. Powstanie tutaj luksusowy D P S i dom opieki. Jesteśmy teraz tutaj w korytarzu. Zobaczcie, puste sale chorych. Sobie podejdziemy do okna, żeby każdy mógł rozpoznać, gdzie jesteśmy. Zobaczcie, słynny szpital, sanatorium kolejowe. Jesteśmy na piętrze. Przejdziemy się tutaj korytarzem. Będziemy mijać wszystkie sale chorych. Akurat jesteśmy w części, yy, że tak powiem, dla dziewczynek. Czekajcie, włączę jeszcze oświetlenie. Części dla dziewczynek. Po, poszczególne sale. Na samym końcu tego krótkiego korytarza będziemy mieć, a tutaj jeszcze mamy tak, klatkę schodową na drugie piętro i na, na parter. No zobaczcie, wszystkie pomieszczenia puste. Zostały co? Jakieś materace. Z ciekawostek to jeszcze jest oryginalny szyb windowy. Gabinet lekarski. Jeszcze została tabliczka. Nie wiem, czy będzie widać. Proszę. Gabinet lekarski. W tym miejscu to już jest moja czwarta albo piąta wizyta. Pierwszą wizytę odbywałem za zgodą jeszcze zarządu szpitali. Miałem wydaną zgodę dyrekcji, mogłem zwiedzić obiekt. Wtedy jeszcze był pilnowany, z pełnym wyposażeniem, a później już było tylko gorzej. Mówię, no na chwilę obecną to już jest po prostu w trakcie remontu, że tak powiem. To, co my teraz widzimy, to jest tylko pozostałość. Zobaczcie. Główny hol, klatka schodowa na parter. Ta część centralna jest niższa. Boczne skrzydła, czyli tutaj, gdzie teraz zmierzamy, to są wyższe, większe. Tutaj mamy część rehabilitacyjną. Zobaczcie, kolejne pomieszczenia dla y, dzieci, pozostałości tych pomieszczeń. Zejdziemy teraz na dół, pokażę Wam, jaki syf jest na dole. No ale to już ekipa budowlana, nie? To nie, że Bezdomni czy jacyś tam złomiarze. Zobaczcie na dole pozostałości po sprzątaniu. Zejdziemy na dół, to tutaj zobaczycie, jak wygląda remont. Czysto, pusto. Czysto, pusto, nie ma nic. O, no słabe oświetlenie mam, ale myślę, że jeszcze co nieco zobaczycie. Archiwalne zdjęcia, korytarze. O, i tutaj elementy po ekipie remontowej, taczki i tak dalej. Zobaczcie. Wszystko akurat w naprawie. Pozostałości łóżek, wyposażenia. Zobaczcie. Tu nie trzeba słów. To by było na tyle. Mam nadzieję, że ten krótki film Wam się podobał. Zostawcie łapkę, komentarz. Widzimy się w następnym materiale. Do następnego. Cześć.